Rozumiem motywy, e, chęć zmiany e, swojego dotychczasowego życia. E, oczywiście no, przez tyle lat zasługi pana Arkadiusza Kuglarza dla samorządu województwa są naprawdę duże i będzie mi go brakowało najzwyczajniej w świecie, bo to osoba z dużym doświadczeniem i to tym również z tej drugiej strony, bo pamiętajmy, że Arkadiusz Kuglarz to też wieloletni dziennikarz, więc na pewno to, to, to jest strata dla samorządu województwa, ale, ale jest to decyzja zupełnie osobista i motywowana osobistymi, e, takimi prawdziwymi e, powodami, z którymi nie sposób dyskutować. Przyjmuję, żałuję i życzę naprawdę, naprawdę wszystkiego dobrego. Akurat mamy nowego zastępcę dyrektora, pana Przemysława Pospieszyńskiego. Myślę, że przez najbliższe miesiące będzie on prowadził i będziemy decydowali o tym. Jesteśmy w ogóle w takim, w takim momencie trochę zmian organizacyjnych wewnątrz urzędu. Dużo się będzie w najbliższych miesiącach działo, jeżeli chodzi o takie, o taką trochę zmianę organizacyjną. Pamiętajmy, że ta, która istnieje, ona jest wypadkową wielu lat. Czasy się trochę zmieniają, zmieniają się również akcenty tego, czym się zajmujemy od, już od jakiegoś czasu, ale też no, w związku ze zmianą, która nastąpiła w ubiegłym roku na stanowisku marszałka, również ten pomysł na zarządzanie samym urzędem jest trochę inny i, i myślę, że to będzie jedna z takich elementów zmian. Na razie wszystko zostaje tak, jak jest. Zostaje Przemysław Pospieszyński, będzie kierował gabinetem marszałka.